Jakoś tak się składa, że za każdym razem, gdy prezentuję dla Was Volvo X C sześćdziesiąt na tym kanale, to jest ono w kolorze czarnym. Na początku odmiana B pięć, następnie Black Edition w Szwecji w odmianie T osiem i dziś Polestar Engineered również w kolorze czarnym. I troszeczkę żałuję, ponieważ gdy ten samochód jest w białym lub srebrnym lakierze, to zmiany, jakie wprowadza ta topowa odmiana, są dużo bardziej widoczne i również sam samochód jest zdecydowanie bardziej atrakcyjny. Jednak mimo wszystko oprowadzę Was po zmianach, jakie wprowadza ta topowa odmiana i oczywiście omówimy, jak jeździ się tym samochodem. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Na początek oczywiście zmiany stylistyczne. Topowa odmiana Polestar Engineered wprowadza kilka zmian z zewnątrz, które mają wyróżnić ten samochód na tle bardziej podstawowych modeli. I z przodu oczywiście odmieniona atrapa chłodnicy z obramowaniem w kolorze czarnym, co nie jest aż tak widoczne, gdy mamy czarny kolor nadwozia. Sama atrapa chłodnicy również nowe wypełnienie i dodatkowe oznaczenie Polestar Engineered w kolorze białym na boku. Topowe reflektory oczywiście są w standardzie, a sam zderzak przeszedł kilka modyfikacji. Dolna partia ma teraz bardziej wyraźne zawinięcie i również to zawinięcie jest w standardzie w kolorze czarnym. Również te atrapy przelotów powietrza są w kolorze czarnym, a więc gdy mamy jakiś jasny kolor nadwozia, prezentuje się to znacznie lepiej. A teraz wygląda on dokładnie tak samo jak po prostu odmiana Black Edition, tylko nie mamy czarnego emblematu Volvo jak w tamtej odmianie. Dalej również wiele dodatków w kolorze czarnym, a więc po pierwsze czarne lusterka boczne, czarne obramowanie wokół szyb oraz czarne relingi dachowe, które idealnie współgrają z przyciemnionymi tylnymi szybami. No i oczywiście wszystkie te zmiany niestety nie są widoczne, gdy mamy czarny kolor nadwozia. W standardzie ten samochód występuje na felgach dwudziestojednocalowych, które mają dedykowany wzór dla odmiany Polestar Engineered i tylko w tej wersji wyposażenia opcjonalnie możemy mieć felgi o rozmiarze aż dwudziestu dwóch cali.
Różnicą są również hamulce, a więc mamy przeogromne zaciski hamulcowe w kolorze żółtym, złotym, które są charakterystycznym elementem samochodów marki Polestar i również modyfikowanych przez tę markę. Na naszym kanale znajdziecie już dwie recenzje nadchodzących nowości od tego szwedzkiego producenta. Link do tych materiałów oczywiście w opisie. Volvo X C sześćdziesiąt Polestar Engineered występuje tylko i wyłącznie w topowej odmianie T osiem A W D, a więc jest to hybryda typu plug-in i z przodu znajdziemy dodatkowe gniazdo do ładowania. Tak jak opowiadałem Wam podczas testu wersji Black Edition, niestety w Volvo X C sześćdziesiąt znajdziemy tylko i wyłącznie gniazdo typu drugiego, a więc ładowanie maksymalnie mocą zaledwie jedenastu kilowatów. Tył pojazdu również kilka małych modyfikacji, a więc mamy po pierwsze odmieniony tylny zderzak, który nie ma już tego dodatkowego przedzielenia, a wykończenie jest w kolorze czarnym, które ponownie niestety nie jest widoczne. Kolejną małą zmianą jest dodatkowe oznaczenie Polestar Engineered po prawej stronie, a oprócz tego jest to dokładnie takie samo Volvo X C sześćdziesiąt. Klapa bagażnika unosi się elektrycznie, a pojemność bagażnika to czterysta sześćdziesiąt osiem litrów z uwagi na to, że jest to odmiana plug-in hybrid, a więc względem klasycznej wersji B pięć jest to pojemność mniejsza o piętnaście litrów. Jeśli chodzi o sam bagażnik, nie mamy progu załadunkowego. Po lewej stronie specjalny schowek odgrodzony siateczką, również mamy tutaj ukryte gniazdko dwanaście woltów. Po obu stronach haczyki na zakupy, a po prawej stronie dodatkowy przycisk do wysunięcia haka holowniczego. W wersji Polestar Engineered nie mamy pneumatycznego zawieszenia, a więc po prawej stronie nie ma przycisków do jej regulacji. Pod podłogą jeszcze dodatkowy miniaturowy schowek wykończony steropianem, a więc mamy małe dodatkowe miejsce na trzymanie apteczki, gaśnicy i innych rzeczy, które muszą znajdować się w samochodzie. To, co zawsze podobało mi się w tym samochodzie, to podwójnie otwierana roleta bagażnika, a więc po pierwsze możemy ją dać do góry lub ją całkowicie otworzyć. Jest oczywiście możliwość jej całkowitego demontażu. Oparcia tylnej kanapy składają się w proporcji czterdzieści do sześćdziesięciu, a maksymalna pojemność bagażnika Volvo X C sześćdziesiąt T osiem A W D to tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć litrów. Wnętrze Volvo X C sześćdziesiąt Polestar Engineered wyróżnia się na dobrą sprawę tylko i wyłącznie żółto-złotymi pasami. Wszystko inne jest dokładnie takie samo jak w podstawowych modelach i również jest dokładnie takie samo jak w ostatnio prezentowanym dla Was Volvo X C sześćdziesiąt Black Edition. A więc nie będę ponownie opowiadał wszystkiego o wnętrzu tego samochodu i również nie będę zasiadał w drugim rzędzie siedzeń, ponieważ omówiłem to dość szczegółowo w moich poprzednich materiałach, a więc jeśli chcesz wiedzieć więcej, odsyłam do poprzednich filmów z tym samochodem. A teraz przejdźmy od razu do danych technicznych. Pod maską tego samochodu pracuje dwulitrowy, czterocylindrowy silnik turbodoładowany o mocy trzystu dziesięciu koni mechanicznych i czterystu niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Dodatkowo na tylnej osi mamy silnik elektryczny o mocy stu czterdziestu pięciu koni mechanicznych i trzystu dziewięciu Newtonometrach. W ostatnim materiale powiedziałem Wam, że ten samochód łącznie ma czterysta pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i siedemset dziewięć newtonometrów, gdyż takie wartości otrzymałem od Volvo, choć z drugiej strony, gdy dłużej o tym myślę, to jest hybryda typu plug-in, z czego oba te silniki są od siebie dość niezależne i napędzają inne osie tego samochodu, więc nie do końca te wartości powinny być sumowane, a więc należy to brać z lekkim dystansem. Co nie zmienia jednak faktu, że ten samochód na papierze przyspiesza od zera do setki w cztery i dziewięć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Tym razem, gdy mamy Polestar Engineered, nie wpływa to jakkolwiek po pierwsze na osiągi tego samochodu, a po drugie na moc i maksymalny moment obrotowy, co nie jest aż tak oczywiste. Na papierze ten samochód ma dokładnie takie same parametry jak standardowa wersja T osiem A W D. Sprawdzimy dzisiaj, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Mamy tym razem kilka trybów jazdy. Jak widzicie, podstawowy hybrydowy, później Polestar, najbardziej sportowy, Pure, a więc jazda z wykorzystaniem wyłącznie silnika elektrycznego, jazda offroadowa oraz stały napęd na wszystkie koła. Dodatkowo mamy kilka trybów pracy akumulatora, a więc tryb automatyczny, tryb zatrzymany, w którym poziom baterii będzie się utrzymywał i na końcu mamy również możliwość ładowania naszego akumulatora. I również o akumulatorze kilka słów, ponieważ w ostatnim materiale z T osiem A W D powiedziałem, że bateria ma pojemność około dziewiętnaście kilowatogodzin i jest to wartość brutto. Jednak użytkowa wartość, taka codzienna, jest poniżej piętnastu kilowatogodzin. A więc oczywiście sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Nie mamy żadnych dodatkowych funkcji oprócz możliwości usztywnienia układu kierowniczego. Natomiast wyłączymy adaptacyjną reakcję pedału przyspieszenia, aby auto nas nie wyhamowywało, ponieważ ten system powoduje, że auto będzie odpuszczało przyspieszenie, gdy będziemy zbliżać się do ograniczenia prędkości. Na naszej drodze oficjalnie ograniczenia prędkości nie ma, ponieważ jest to droga wewnętrzna, pomimo że samochód wykrywa, że jest tutaj dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i oczywiście przełączymy się w tryb Polestar Engineered, a więc najwyższa maksymalna moc od razu dostępna. Automatycznie również uruchomił nam się silnik spalinowy, a więc włączmy drive, noga na hamulec, gaz podłogę, podtrzymanie obrotów. Haha. No naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. Mamy tutaj na papierze te czterysta pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, jednak całościowo przyspieszenie tego samochodu naprawdę imponujące. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy T osiem A W D w wersji Polestar Engineered, to zmieniono tutaj kilka technicznych rzeczy. Po pierwsze, zupełnie nowe zawieszenie, które nastawione jest na jazdę bardziej sportową. Co prawda producent podaje, że jest to idealne połączenie między komfortem a dynamiczną sportową jazdą.
Jednak w praktyce jest to samochód bardziej usztywniony i bardziej nastawiony faktycznie na dynamiczną jazdę. Z komfortem wciąż ma wiele wspólnego, jednak jest to już samochód nieco bardziej usportowiony. A dynamiczna jazda na naszych standardowych łukach, muszę przyznać, że trzyma się on drogi naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Również reakcja na pedał gazu jest imponująca. A zawieszenie sprawdzimy na naszych standardowych nierównościach, a więc pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pierwsza nierówność. Nie ma tragedii. Następnie u... No tutaj już wypada to zdecydowanie gorzej i odnoszę wrażenie, że podstawowe wersje bez Polestar Engineered sprawdzają się tutaj zdecydowanie lepiej. Choć z drugiej strony to jest Polestar Engineered, a więc powinniśmy oczekiwać, że ten samochód będzie mniej komfortowy, mniej przyjemny do codziennego podróżowania i faktycznie będzie on dawał większą frajdę zza kierownicy. I dokładnie tak jest w tym samochodzie. Auto wciąż jest, powiedzmy, komfortowe, jednak nie aż tak bardzo jak podstawowe warianty. Jednak wciąż działa to naprawdę bardzo przyjemnie. Co prawda po Volvo spodziewałbym się, że ten samochód będzie wciąż bardziej komfortowy i mniej sportowy. Jednak z drugiej strony jestem pozytywnie zaskoczony, ponieważ ten samochód nie tylko ma teraz fantastyczne osiągi, jak na T osiem przystało, lecz również jeździ jak samochód sportowy. Oczywiście kwestia zużycia paliwa, zużycia energii. Tak jak powiedziałem Wam w poprzednim materiale, tym samochodem spokojnie można uzyskać bardzo niskie wyniki zużycia paliwa, z zaznaczeniem, że będziemy ten samochód faktycznie codziennie ładować w domu. Ponownie muszę zaznaczyć, że dla mnie ogromną wadą tego systemu jest brak złącza C C S do szybkiego ładowania, ponieważ to powoduje, że możemy to auto ładować na dobrą sprawę tylko realnie w naszym domu lub ewentualnie w miejscu pracy, jeśli nasz pracodawca udostępni nam miejsce do ładowania. To auto od zera do stu procent ładuje się ponad trzy godziny, więc nie jest to możliwe do uzyskania podczas codziennej jazdy, szybkich zakupów w centrum handlowym, chyba że jedziemy do kina, no to wtedy dobry, długi film i wtedy faktycznie możemy oczekiwać, że samochód nam się naładuje. Jednak na co dzień jest to ogromna wada tego samochodu. Zużycie paliwa, jeśli będziemy go ładować codziennie, spokojnie możemy celować wyniki na poziomie jednego, półtora litra na każde sto kilometrów. Jednak gdy rozładuje nam się bateria, to wartości już będą bardziej na poziomie pięciu, sześciu litrów, a jazda dynamiczna, bez oszczędzania tego samochodu, w końcu mamy ogromną moc układu napędowego, to gdy rozładuje nam się bateria i ten samochód nie będzie w stanie aż tak optymalnie wykorzystywać swojego potencjału, to wartości będą osiągane na poziomie dziewięciu, dziesięciu litrów na każde sto kilometrów.
Jazda w trasie tym samochodem przy naładowanej baterii, gdy mamy do przejechania powiedzmy sto pięćdziesiąt kilometrów, możemy celować w wyniki na poziomie czterech do pięciu litrów bez najmniejszego problemu. Jednak dłuższa trasa, no już niestety trzeba celować wyniki na poziomie ośmiu do dziewięciu litrów na każde sto kilometrów. Jeśli chodzi o ceny tego samochodu, to Volvo X C sześćdziesiąt T osiem A W D zaczyna się w Polsce od dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych, a taka wersja jak nasza to niestety już wydatek na poziomie trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych, a z dodatkami takimi jak w naszym egzemplarzu, a więc między innymi zestaw audio Bowers and Wilkins, który jest po prostu fantastyczny. Do tego czarny kolor nadwozia, który zdecydowanie nie polecam dla tej odmiany, i kilka innych dodatków powoduje, że cena końcowa to już czterysta tysięcy złotych, a więc zdecydowanie tanio nie jest i również myślę, że nie do końca warto decydować się na ten samochód, głównie z uwagi na dość przestarzały układ hybrydowy. Jeśli natomiast mamy możliwość ładowania tego samochodu codziennie i nie przeszkadza nam brak złącza C C S do ładowania go na zakupach, do ładowania go w trasie i tak dalej, to jest to fantastyczny wybór. Auto jest fenomenalne, jeśli chodzi o prowadzenie, również sprawność tego układu hybrydowego jest przegenialna. Z drugiej strony ta cena, czterysta tysięcy złotych za Volvo X C sześćdziesiąt wydaje się być dość wysoka. Jednak czekam na Wasze opinie w komentarzach, co sądzicie o cenniku Volvo X C sześćdziesiąt. Według mnie, stosunkowo, biorąc pod uwagę wiek tego samochodu, zastosowaną technologię, która już teraz po wielu latach od premiery jest po prostu przestarzała na tle konkurencji. Tak z drugiej strony mamy Volvo. Samochód niesamowicie bezpieczny, w którym możemy się czuć bardzo pewnie podczas jazdy. Osiągi również naprawdę rewelacyjne w topowej wersji T osiem, podobnie wygłuszenie, udźwiękowienie Bowers and Wilkins po prostu fantastyczne i jakość wykonania również. To wszystko jest na bardzo wysokim poziomie. Specyficzny samochód, myślę, że nie dla każdego, jednak nie mogę doczekać się Waszych opinii w komentarzach. Tymczasem kończę. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu. Czekam na Wasze opinie w komentarzach, co sądzicie o tym samochodzie i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Cześć.